Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani A G D. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić jedyny generator pary, który wie, co prasujesz. Przed Wami generator pary marki Philips Perfect Care dziewięć tysięcy. A jak to w ogóle jest możliwe? Wszystko za sprawą technologii ActiveSense, wbudowanej kamerze w stopie żelazka i sztucznej inteligencji, które automatycznie dopasowują wysokość temperatury i ilość pary do prasowanej tkaniny. Trudno w to uwierzyć, ale w pamięci tego żelazka zapisanych jest tysiące wzorów splotów różnych tkanin, na podstawie których sztuczna inteligencja analizuje obraz z kamery i określa, jaki rodzaj materiału prasuje. Niesamowite, prawda? W przypadku wykrycia grubszej tkaniny sztuczna inteligencja automatycznie podniesie temperaturę stopy i będzie uwalniała większą ilość pary. Natomiast jeżeli rozpozna delikatną tkaninę, to automatycznie te parametry zmniejszy. Żelazko pokazuje również poprzez zmianę koloru diody, że rozpoznaje tkaninę. Jeżeli będzie się nam wyświetlał kolor biały, to znaczy, że prasujemy tkaniny grube, tak jak na przykład te lniane spodnie. A jeżeli zacznę prasować sukienkę z delikatnego materiału, to kolor diody zmieni się automatycznie na niebieski. Kamera tego żelazka wykonana jest z najwyższej jakości szkła Gorilla Glass, które stosowane jest również w smartfonach, także jest odporna na wysokie temperatury, zarysowania czy uszkodzenia. Inne zalety tego generatora pary to jest brak ryzyka przypalenia, ponieważ ten generator pary dopasowuje wysokość temperatury do prasowanej tkaniny. W związku z tym prasowanie jest bezpieczne, no i efektywne. No i druga sprawa, że to żelazko również posiada wbudowany czujnik ruchu, więc nawet gdybyśmy zostawili to żelazko bez ruchu na tkaninie czy na desce do prasowania, to automatycznie ten bezruch rozpozna i bardzo szybko schłodzi stopę, tak żeby nie doszło do przypalenia. Ta stacja pary oferuje również bardzo wygodne prasowanie w pionie, a wszystko za sprawą niewielkiej wagi żelazka poniżej jednego kilograma i wyrzutowi pary do siedmiuset pięćdziesięciu gram. Wręcz idealnie prasuje się wszystkie takie delikatne bluzki, sukienki, a nawet firany czy zasłony. Dodatkowo pojemność pojemnika na wodę to jeden przecinek osiem litra, w związku z tym wystarczy Wam na duży stos prasowania bez konieczności uzupełniania. No cóż, to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten sprzęt bardzo Wam się spodobał. Zapewniam Was, że z takim sprzętem polubicie prasowanie. Ja od siedmiu lat posiadam stację pary i nie zamieniłabym ją na nic innego. No chyba że na taki model. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania innych filmików z serii Pani A G D. A jeżeli chcecie mieć pewność, że nie ominą Was żadne nowości, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału.